Trzymaj kiwi. Nie chcesz? A czemu nie chcesz kiwi? Nie? To może mały kawałeczek? A mały kawałeczek? Spadł ci. Mama ukroi malutki. No weź, nie bój się, nie ugryzie cię. <laughs> I co? Dobre kiwi? Dobre? Dać jeszcze? Dać? Dać jeszcze, Oluś? Nie chcesz już? Chcesz jeszcze troszeczkę? Dać? Tak? Mama da? Może teraz takie w całości zjesz? No, trzymaj. I jak? Kwaśne? Dobre? Niedobre? Nie? No ale jesz. No to chyba dobre jest, jak jesz. <laughs> Dobre? Nie, dobre? Nie chcesz kiwi? Nie? A co chcesz? Ale jednak jesz. Nie jesz? Nie? Nie no, jesz jednak. Mama widzi, że jesz. To jednak dobre. To jednak dobre? Tak? Dobre jednak? Ale masz, Oluś, super męski śliniaczek. Mhm.
<laughs> Dobre? Dobre kiwi? Niedobre? No ale jednak jesz. To może nie jest takie złe. Nie jest takie złe? No widzisz. A jednak da się zjeść? Nie da się? To czemu jesz? Bo zdrowy jest kiwi? Niezdrowy jest kiwi? No ale jednak jesz, to może nie jest tak źle.